Co za kurwa pener.
Ja.
Jest z nami Dr. Moon.
Pierdolony Raiju, idę po wodę.
<laughs>
Jest z nami też Silly Willy.
Ohio.
Nie, proszę nie. Nie, nie.
Jak widać, gramy Phasmofobię. Dopiero zaczynam, więc będę drewnem.
Kurwa, niech te karty tarota się w końcu trafią, bo mnie kurwa łeb zaostrzy.
Nie wiem.
Będę drewnem, także zapalę sobie świecę na pobudzenie.
Chcesz być moją deską?
Ja chciałam. Tylko że jest jeden problem. No i znowu nie zmieniłeś sobie przedmiotów. Teraz to ty dajesz te przedmioty. Boże święty.
Ej kurwa, ej, co wy żeście spalili kurwa na jedynki znowu?
Jeden.
Ale to ty zwaliłeś, to ty miałeś ten.
Jak ja mam kurwa, nie mam jedynek do palenia kurwa.
Jezus Maria, przecież to ty robiłeś.
No nie ma kurwa szans o zapałki.
Nie, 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 kobieto.
No, dogadani.
Spierdalaj. O, w końcu, w końcu, w końcu.
Tarotek! Tarotek!
Co mam brać?
Dobra.
Chodźcie, chodźcie do głównego pokoju, chodźcie do głównego pokoju.
Co mam brać?
O, tak.
Co mam brać? Bo ja nie wiem, co mam brać.
Idziesz latarkę i idziesz do głównego pokoju.
Nic nie bierz. Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekaj. Czekajcie, zrobię nam klimacik. Jeszcze nie bierzcie tarota. Zrobię nam klimacik.
Masz tarocika?
Nie. No i tak, dla ciebie zawsze. Mm.
Ogarnijcie bobra.
Nie.
Jak mam zadać pytanie?
Nie zadawaj pytania, tylko zaraz lecimy na tarota. Jak jest tarot, to... Ej, zgaście to światło. Zostawcie tego tarota, błagam. Proszę, zostawcie go.
Zapal, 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 no.
Nie, zostaw to.
Zapal, no.
Zostaw to. No zostaw to.
Ale zapal świeczkę, mówię, zapal świeczkę, kurwa.
No to chodzi mi o świeczkę.
No.
Czekaj.
O, drugą też, no.
Czekaj.
O, dobra. Ja pierwszy, czy jeszcze jedno masz? Dobra.
Czekaj, czekaj. O.
Dobra, to ja pierwszy. Wheel of Fortune, The Fool. No.
Dobra, dawaj mi.
Prawym otwiera się karty.
<laughs> Devil, ale full.
Teraz ja?
No.
Tak. Musisz
E podnosisz. I prawym klikasz i otwierasz kartę.
<laughs>
Jak mam teraz oddać?
No Q, znaczy G, sorry, G.
Dostałem wysokiego kapłana, High Priest.
The Tower, nie, The Tower, The Fool.
Wierzę.
No, teraz ja. No. Wheel of Fortune. Czerwone, spadło mi Sanity.
Cool. <laughs>
O nie, na full.
<laughs>
Dobrze, fulla mam. <laughs>
Gdzie to dałeś?
I chyba się skończyły.
No.
No i chuj. Ale gówniane te karty tarota.
<laughs> A tak chciało się.
Macie...
No kurwa, myślałem, że być DDF, kurwa, bo Hangman, no to chuj.
No ja też myślałam.
Miałem fulla, bo miałem śmierć, ale zmienił mi się na fulla.
No wiem, ale full no to gówno robi. Full cię tylko straszy w sumie. Dobra, kurwa, z tymi temami jakoś chyba też dam radę, nie? Docy, kurwa, z tego, <laughs> na patyczki.
Z latarki. Bieda docy.
Pok, pok.
Trzeba chyba do piwnicy wejść.
Kurwa, ty mi powiedz, gdzie to jest? O.
Weź tu pójść. Kobieto.
Nie.
Ej, Hunt, to nie mogę otworzyć drzwi.
Wszędzie jest ponad 10 stopni.
Ej, nie mogę otworzyć drzwi.
Bo jesteś ułomny.
Guys.
Co, guys?
A nie, mogę otworzyć, kurwa, odwrotnie się otwiera.
O.
<laughs>
<laughs>
Ej, Ghostfield mi pokazuje tutaj 1%. Na jednym punkcie tu mam. Mam nadzieję, że to tu jest.
No dawaj, kurwa, kamery, szukamy orbów. I ale mam sanity zjedzone, kurwa, zaraz może wentować.
Jak się zadaje pytania?
Pokoju nie znamy.
Sok babci, sok babci i chuj.
Portałką.
Czym? A jak się gada do...
V.
Jak się guba? KV?
Weź mu powiedz Rumun.
Jak nie masz ustawione przez Windowsa, żeby ci wykrywało język, to musisz sobie czas tekst na mowę zrobić. W sensie, że klikasz prawy i wtedy dodasz po prostu pytanie. Nie zapalajcie za dużo świateł, bo prąd wyjebie.
Tutaj chyba będzie wiecie?
Okej, muszę zobaczyć zachowanie.
Kuchnia. Kuchnia, bo jest poniżej 10 i spada. Tutaj będzie.
Uch.
Tu, tu.
No orbów nie widzę.
Niby mam V, no.
Czekaj, bo leci w dół.
Orby.
Dawaj. Jesteś przyjazny?
Ej, na ciebie.
Teraz to idzie w górę.
O, tak jak ja.
Orby.
<laughs>
Poniżej zera jest. Poniżej zera spadło.
No to freezing.
Gdzie? A no, w kuchni. Albo w kuchni, albo kurwa w tym.
Freezing.
Kuchnia tutaj, przy blacie.
No to kuchnia.
No to zaznaczam, że są
Freezing.
Freezing i chuj.
Mhm.
Dajcie tocy.
Tasia, to ustawię.
Kurwa, czemu ja nie mam celownika w tej grze? Bez celownika, kurwa, gram.
Kurwa, nie, czekaj. Trochę chujowo postawił, że ja pierdolę.
Jak stawię to może jakoś na stole.
O, może jakoś tak. O, kurwa, jest klimacik.
Ja.
No zostaw tą kamerę, Mendo.
Kto?
Czekaj, kurwa, bo patrzę, czy są orby. No nie ma, kurwa, orbów i chuj.
Co my tu jeszcze możemy?
Dzięki.
Ultrafiolet idę zobaczy.
Are you friendly? A chuj.
<laughs>
Mam je w dupie.
Albo to musisz pogadać, chodź do kuchni.
No, dobra, dawaj.
Kto zrobił zdjęcie śmietnika, kurwa? <laughs> My home!
Czekaj, bo mam... Ja tego nie umiem używać. Weź to użyj. Filip.
Co ty masz?
No, dyktafon.
O.
Masz to?
Nie, gaś światło, gaś światło, kurwa.
Mam to no, zgasi. Jak latarką świeci.
Jak mam to użyć?
To wykrywa ślady rąk i...
O, tutaj, to co mam w ręku, o. Jakiś dyktafon.
A to weź to pod G wyrzuć.
Czekaj, czy jest freezing, tak?
Masz. Kurwa. Tu masz, tu masz, tu masz, tu masz, tu masz, tu masz.
Dobra. Czekaj, sól stawię.
Tu masz, tu, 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 tu. Już.
Wyjdź mi z tego spokoju.
Dobra, już. Ale w roku.
Otworzył szafkę.
Patrz UAV-kę, patrz UV-kę. V-kę?
Mam tutaj.
Biorę krzyż.
A nie, w ręce mam? W ręce mam. <laughs>
To odpal, popatrz.
Nie ma nic.
I chuj. A daj UV-kę, daj UV-kę.
W łazience nic nie ma.
Wyjdź na chwilę.
Wdepnął w sól, to nie jest widmo.
Wyjdź, ja z nim pogadam.
Nie jest widmo.
Co to? Hunt chyba. Czy co? Czemu nagle mi zaczęła mi latarkę mrygać.
Ślady zostawił soli.
Czemu jest zdjęcie kibla, kurwa?
Zapytaj się Agi.
Masz jakąś potrzebę, kurwa, czy co?
Ale chyba chcę do kibla.
O, teraz jest lepszy ten... Lepszy kadr.
To na stół wyrzucę, ale nie działa to radyjko. Idę po książkę, zobaczymy.
Ja mam krzyż.
To do kuchni trzeba dać. Połóż na ziemi.
Ja to spierdzielam, słyszałem jakieś wycie. Jakiś oddech.
<laughs>
Pierdolę.
A dałeś ten krzyż na ziemię?
Nie, nie dałem.
Chodź.
Chyba coś mi krzyknęło do słuchawek.
Masz ładną dupę, Rumun. Masz ładną dupę.
Stara, przestań!
Tu rzuciłem. O, tu jest.
Nie właź w monitor! Nie rób tego! Nie, nie pod biurko!
Co? Co wy tam robicie? Tak, ja tam idę sprawdzić. Ja tam idę sprawdzić.
Ej, kurwa, masz poślady, kurwa, Willy.
<laughs> Dzięki.
Niech tam się z nim bawi.
Zapiski demona są, znaczy zapiski, no.
Czekaj, kurwa, gdzie jest aparat? Nie ma aparatu. O.
Zabił mnie, a przecież krucyfiks leży na ziemi.
<laughs> Serio?
Już ty żyjesz.
Ale są...
No kurwa, widzę na kamerze, jak umarł.
Tak?
No umarł.
Mhm.
Nie.
Leży za tym, za blatem kuchennym.
Oj.
Ale zapisałem.
Ej, widzę cię na kamerze jako duch, jak jesteś.
Tak? Uuu, to patera.
Ej, rzeczywiście. Ej, od kiedy tak jest?
Nie wiem, kurwa.
O. Mhm.
Czemu ty teabagujesz?
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, chodź.
Weź spierdalaj. Pomocy?
Come to papa. <laughs>
No kurwa, stara.
Duch do nas idzie. Nie.
Spaliło krucyfiksa, tylko dziwne, że ja stałem obok i mnie zabiło.
Kurwa, MF. Dobra, chuj, trzeba to zrobić po staremu.
Więc mamy tak, demon to nie będzie, bo by już dawno zaczął atakować. Albo to będzie Moroi, albo Revenant, albo Shade.
Jak się sprawdzało ten dziennik?
Jak dla mnie to będzie shade.
Czekaj. To było? Wpisy ducha.
I co było jeszcze?
A gdzie pisał, kurwa?
Nie było wpisu.
O, właśnie. Masz tak, że duch nie wejdzie w hunta, jeżeli są osoby obok, a ja byłem sam w kuchni.
<laughs> Czyżbym cię zabił?
<laughs> Chyba tak.
<laughs> Dobra, czekaj. To jakie mamy obecnie dowody?
Mroźne temperatury, niby ktoś mówił.
Zapiski i niska temperatura. Zobacz, jak na bas grał, jak kura pazurem.
Mroźne temperatury i co?
Ale gdzie? A tu.
I zapiski, bo tutaj coś pomazał sobie, porysował. Oho, hancik.
To jest Moro i demon.
Idzie za tobą. O, ale ma pałę.
Mhm.
Ty, on mnie zabił znowu?
Ty masz większą. Czy ty żyłeś?
No nie, przecież on mnie zabił i mnie zabił jeszcze raz.
<laughs> O.
Komuś High Priest. A nie, przecież no High Priest dostał. Ten.
Ja miałem, no.
No, tu kurwa. <laughs> Kurwa, guys. Już mieliśmy jednego respa za free. <laughs> Mnie się drugi raz wyjebał.
To ja myślałem, że ja nie żyję,
<laughs>
Hunt, hunt.
kurwa.
To nie był hunt.
A co? Strasza?
Event.
A i...
Bo wy mnie zrobiliście w bambuko.
Event.
Powiedzieliście, że jako duch mnie widać na kamerze, kurwa.
No, a myśleliśmy, kurwa, bo widziałem, że umierasz, stary, i nagle byłeś duchem, no to myślałem, że to kurwa, że
<laughs>
<laughs> Bo ja miałem High Priesta, tak?
ten...
I dlatego?
No, i to wskrzesza.
<laughs> Ups.
Wskrzesza następną osobę, która umrze, no, tylko raz.
Czekaj. Do ducha mogę mówić na VC?
No nie wiem.
Duchu, jeśli mnie słyszysz, otwórz szafkę. Albo zabij tego, <laughs> zabij tego czarnego.
Po angielsku, to cię może usłyszę.
Chyba nie będzie to Shade, bo zaczął się hunt, jak byliśmy we dwójkę.
Czekaj.
To ja bym dał na Revenanta, ale...
Czekaj. Kill black man. Please, kill black man. Can you hear me?
Jeszcze powiedz, żeby Luke, żeby Luke zabił. Bo on ma na imię Luke.
Look, kill black man. Please, kill black man.
Ale, ej, ale wiesz, że ty też jesteś czarny.
Ale ja jestem kobietą. S.
Ja jestem kobietą i chuj.
<laughs> Jestem kobietą S.
<laughs>
Dlatego mówię kill black man. Dobra, ja to zobaczę, ja to postoję tam.
Idzie za wami, hunt jest. Czekajcie.
Ginę!
Hunt.
Giniesz, giniesz, no. <laughs> Widziałem to.
Mhm.
No w sumie odrespiłeś.
Co?
Gdzie jest kurwa termometr?
Odrespiłeś się.
Gdzie jest kurwa termometr?
To było.
No tutaj był wyrzucony gdzieś.
Kurwa gdzie?
No na blat.
No nie ma.
A po co ci?
No i co, ja jako duch już nic nie mogę zrobić?
Możesz tylko podnosić przedmioty. Ja nie wiem, gdzie wyście się przejebali kurwa termometr.
O, widzę.
Tak, ja ciebie widzę, tak?
Ta,
Tak, on siebie widzi mnie.
A, ciebie widzę normalnie.
a się wyjebałeś na drzwiach.
A jak pierdziela.
Kto zamknął te drzwi zrąbane? Te drzwi mnie zabiły.
Jak jest hunt, to są drzwi zamykają się automatycznie.
W co ja się wpakowałem?
Ty, ale on, może to być Revenant, bo on tak na dobrą sprawę dosyć szybko biegł.
Tylko ja przeżyłam?
Ja zaznaczę, że to Revenant i zobaczymy.
Czy tylko ja żyję?
Tak. To jest kto?
O.
To jest czaj.
To jest Uda.
Ołuda?
Tak.
Dobra.
Jak uda?
Dziewiąty duch.
Jaki dziewięć?
Ołuda.
Shade.
A jak to będzie Revenant?
To nie jest Revenant, tak szybko nie popierdala. Zobaczcie, jak Revenant popierdala, to się zesrasz. <laughs> Tak
No.
Dosłownie.
ci powiem.
A to jak to będzie? To co to? To Moroi będzie, tak?
Zołuda.
Czy
Ołuda. Uda.
Na naszy shade.
Shade? No bo Shade to jest normalnie cień, a nie jakieś kurwa.
Ja mam Ołudę.
A, bo ty masz po polsku pewnie.
No.
Tak.
No, ja po angielsku.
O, Shade. No.
Uda.
A dlaczego?
Cześć, Kimuś.
Bo dwa razy z rzędu, jak ktoś był sam w pokoju, kogoś zajebał. Bo ja poszedłem sobie w chuj i zrobił hunta na Astarofie.
Czekajcie, zaraz będę. Zaraz będę.
Czyli co? To się zgadza, to była no Zołuda?
To był shade.
Zaraz będę. Czekajcie. Muszę resetować grę. Bo mi nie działa ten, nie działa mi spacja.
Mhm.
Ale tutaj spacją nic nie robisz.
Robisz.
Dobra, panowie, to was zabiorę, kurwa. W bardzo fajną zabawę.
Ale to weź mapę zmień.
Czekaj, wiem.
Ja chcę szkołę, ja chcę szkołę, ja chcę
Tylko Astaroth nie ma mapy.
No.
szkołę.
Nie, ja ci zaraz pokażę, co jest kurwa dobre.
Dawaj mi
I zaraz
Ty, a
szkołę.
będę.
jak Astaroth nie ma odblokowanej mapy, to możemy tam zagrać?
Jak się patrzy, jakie mam mapy?
Tutaj po lewo. Chodź tu. O, za tobą tablica jest.
Mam tak, no na tej byliśmy. Redgrave Court albo Edgefield Road.
Wygracie.
Phasmofobię.
Phasmo.
Ja robię z tego odcinek, także przywitaj się, Kim.
Hej. Dzień dobry.
Będzie sławny, chyba, nie wiem.
Ja to do was spać przyszedłem. W sumie czemu
Dobra, ostatnia gierka, bo moja podjechała.
Kantoracja.
Kto ma z nas... Ty masz Kimu Fatmo? Czy nie?
mam?
Ty to jak Sili spada, to możesz ty wejść za Siliego.
Jeszcze jedna gierka, no.
No.
Cyk, zamiennik znaleziony, hurra! <laughs>
To już.
Czekaj, tylko najpierw jedną gierkę zagramy, taką ciekawą.
To dawaj.
Jutro gram. Tutaj miałem maraton Lola, mam dość.